Zanim wytłumaczę Ci, czym jest swap trading i jak najlepiej się za niego zabrać, chciałbym Ci opowiedzieć pewną anegdotę. Pewnego dnia zainwestowałem w krypto i byłem jak te miliony osób, które zaczęły inwestować i po pięciu minutach pytają się: hej, a gdzie moje Lambo? Tuż po tym, jak zakupiły swoją pierwszą kryptowalutę. No i większość osób tak ma. Myślą, że jeżeli zainwestowały w jakieś kryptowaluty, to od razu z dnia na dzień staną się milionerami, no bo przecież każdy jest milionerem, który inwestuje w krypto, prawda? No niestety nie zawsze tak się dzieje. Mógłbym powiedzieć nawet, że rzadko kiedy tak się dzieje. Po pierwsze dlatego, że ludzie nie potrafią czekać na to, aż jakaś kryptowaluta wzrośnie odpowiednio wysoko, czyli potrzebują czasu, albo inwestują źle, to znaczy inwestują w złe kryptowaluty, tracą cierpliwość, znowu czas i niestety, ale tracą swoje pieniądze. Tracą dziesięć procent, wychodzą. Jak można przyspieszyć ten czas potrzebny na zarobienie odpowiednio dużych pieniędzy, które mogą zmienić twoje życie? Jednym z, może nie najłatwiejszych, ale jednym z ciekawszych sposobów na zarabianie jest tak zwany swap trading. To znaczy wyszukujemy sobie jakiś blockchain, powiedzmy Solana. Na Solanie jest mnóstwo meme coinów, a sama Solana jest bardzo tania, więc jeżeli robimy swapy, czyli zamieniamy token A na token B, no to ta transakcja wynosi zwykle około jednego centa, może nieco powyżej lub poniżej jednego centa. To są bardzo, ale to bardzo małe pieniądze w większości kryptowalut, bo taki Ethereum pochłania nam na przykład dwadzieścia dolarów za swapa, więc jest to naprawdę ułamek ceny, którą trzeba zapłacić za gas fees, czyli za opłaty transakcyjne. Nie mówiąc już o fiatach, gdzie za transfer powiedzmy pieniędzy również przecież się płaci. Zwykle są to jakieś koszty ukryte, więc znajdujemy sobie blockchain, który jest tani i na którym jest wiele osób. Solana będzie dzisiaj moim przykładem. Powiedzmy, że chcesz zainwestować w jakiś meme coin, no bo meme coiny charakteryzują się tym, że szybko zyskują na wartości i szybko tracą na wartości. Jeżeli wybierzemy dobry meme coin, to możemy naprawdę nieźle zarobić. Natomiast musimy nauczyć się czytać, jak to zrobić i przede wszystkim kiedy wyjść z danego tokenu. No bo powiedzmy, że tokenem A będzie token Sol, a drugim tokenem będzie na przykład Bonk. Więc mamy token Solany i mamy token Bonk. Możemy sobie zeswapować jeden token na drugi token i jeżeli token zyska na wartości, wracamy do Solany. Jeżeli ludzie zaczną sprzedawać token Bonk, to wówczas znowu możemy wejść w ten token po niższej cenie i znowu mieć nadzieję, że ten token wzrośnie na wartości. Jak to w przypadku meme coinów i różnych utility coinów, niestety nie da się, jak to mówią, time the market. To znaczy nie zawsze podejmiemy dobrą decyzję, często okaże się ona błędna, bądź też dobra, ale po dłuższym okresie czasu. Więc musimy naprawdę dobrze czytać wykresy, patrzeć, kto wchodzi, za ile wchodzi, czy ta osoba często sprzedaje, czy też nie, czy jest to wieloryb. Jeżeli mamy dużo wielorybów, którzy dumpują token, to może być jakaś manipulacja, która, e, którą na przykład wieloryby chcą doprowadzić do tego, aby dany token bardzo upadł na wartości, ponieważ, nie wiem, mają jakiś protokół, który jest bliźniaczo podobny do tego, albo bliźniaczo podobny meme coin i chcą go po prostu, mówiąc brzydko, udupić, albo po, po prostu są to boty, które tradują do góry, w dół, do góry, w dół, czyli shortują, longują daną kryptowalutę, jeżeli jest to możliwe, i w ten sposób manipulują danym tokenem. Więc warto jest znaleźć token, który jest dla nas ciekawy, który nas interesuje i przede wszystkim zobaczyć, jakie są zachowania na blockchainie, czyli właśnie zachowania tych traderów. Bo jeżeli wejdziemy w token, który pikuje w dół, to nie zawsze najlepiej jest po prostu kupować na samym dnie, bo może okazać się, że te dno to nie jest pierwsze dno, a token może uderzyć drugiego, trzeciego, piątego, dziesiątego dna. Nie zawsze jesteśmy w stanie przewidzieć, jak nisko pójdzie ten token i tak samo nie jesteśmy czasami w stanie, a nawet często przewidzieć, jak wysoko pójdzie dany token, bo może się okazać, że token wzrośnie o sto procent w skali dnia albo o tysiąc procent, ale również token może spaść dziesięciokrotnie, pięciokrotnie, dwukrotnie w przeciągu kwadransu, godziny, więc musimy przede wszystkim zaobserwować właśnie, jak osoby, które tradują ten token, jakie są ich zachowania. No i jeżeli mamy swoje ulubione tokeny, to nie musimy siedzieć przy jednym tokenie. Powiedzmy, wchodzimy sobie w Bonka, znowu wracamy do Solany, z Solany idziemy na WIFA, z WIFA wracamy do Solany, z Solany idziemy na kolejny meme coin, który nas interesuje, jakikolwiek przykuł Twoją uwagę i w ten sposób możemy swapować różnymi tokenami. Albo jeżeli już na przykład zyskamy naprawdę dużo pieniędzy, no to możemy sobie powiedzmy swapować już Solanę, który mamy więcej i przejść do dwóch, trzech tokenów i zacząć na przykład swapować tylko jeden token czy dwa tokeny, a ten trzeci zostawić na przykład na późniejszy okres, żeby poświęcić się tym dwóm tokenom, a ten token zostawić do hodlowania, czyli po prostu do przeczekania, aby ten token zyskiwał na wartości przez jak najdłuższy czas. I w sumie to tyle. Nie jest to jakoś super trudne, ale trzeba umieć czytać wykresy, trzeba wybrać dobry blockchain, który no nie jest drogi, wydaje mi się, chyba że masz mnóstwo pieniędzy, no to wówczas oczywiście możesz na przykład bawić się na Ethereum i handlować powiedzmy dziesiątkami czy tysiącami dolarów za każdy swap i nie przejmować się wtedy dwudziestoma pięcioma czy piętnastoma dolarami za to, że robi się jednego swapa. No mnie na to na razie nie stać. Więc przede wszystkim wybierasz dobry blockchain, wybierasz dobry czas i robisz to z głową. I jeżeli czasami wydaje ci się, że token jest mega dobry i nie chcesz nigdy z niego wychodzić, to też nie do końca jest dobre. Może się okazać, że token będzie przez dłuższy czas pikował w dół i w tym momencie warto byłoby na przykład określić sobie widełki, kiedy wyjść, na przykład czy wyjść wtedy, gdy token spadnie o dziesięć, piętnaście, dwadzieścia pięć procent, Dać sobie samemu jakiś bufor, w którym będziemy mogli wyjść z tego tokenu i w ten sposób tradować odpowiedzialnie, jeżeli w ogóle można tradować odpowiedzialnie, powiedzmy meme coinami, bo czasami to jest taki trochę hazard, ale hazard, który jest jakoś tam w jakiś sposób obliczony. Jeżeli wynajdujemy tak samo nowe projekty, w które chcemy wejść, to musimy przede wszystkim znać ich kontrakt adres i to taki, który pokrywa się z tym, co jest powiedzmy na Jupiter Exchange, na Raydium czy na innej zdecentralizowanej giełdzie, bo rozumiem, że będziesz tradował w sposób zdecentralizowany, czyli na jakimś deksie, nie na ceksie, bo C E X zwykle każe sobie płacić za to, że tradujemy. No, D E X również, ale są to naprawdę tylko i wyłącznie opłaty za gaz. Więc jeżeli znasz dobry kontrakt adres, to warto by było na przykład wpisać sobie go do D E X Screenera i w ten sposób wziąć sobie jakąś pulę, czyli dwa tokeny, powiedzmy Sol z Manifestem, w ten sposób wybrać taką pulę, która ma największe liquidity, bo jeżeli pula ma małe liquidity, no to token może naprawdę szybować mocno do góry i spadać mocno, a tego nie chcesz, więc wybierasz taką pulę, która jest dla ciebie i na której sobie będziesz tradował. Tak naprawdę to by było tyle. Nie jest to jakoś super trudne, ale musisz po prostu uzbroić się w cierpliwość, wychodzić i wchodzić czasami wielokrotnie w ciągu dnia, a czasami po prostu przeczekać jeden, dwa, trzy dni i zrobić powiedzmy jakiegoś swapa, bo nie zawsze jest tak, że, że token będzie od razu za każdym razem pikował w dół i szybował w górę. Czasami jest tak zwana side action, czyli taka akcja do boku, gdzie token przez dłuższy okres czasu yy, no nic nie robi. Byśmy mogli go takim patykiem walnąć, come on, do something, znasz to pewnie. I w ten sposób poczekać na jakąś akcję, miejmy nadzieję do góry, jeżeli jesteśmy w nim, albo do dołu, jeżeli w nim nie jesteśmy, i obserwujemy, kiedy token będzie w jakiś sposób rósł i w zależności od tego, jak czytasz wykres, wejść w odpowiednim momencie, który według Ciebie jest najlepszy. Patrzysz, jak inni tradują, chcesz ich po prostu w jakiś sposób przechytrzyć, <laughs> można powiedzieć, wyprzedzić i w ten sposób zarobić. Niekiedy zarobisz na jednym tradzie, w zależności od tego, ile zainwestowałeś. dwa dolary, pięć dolarów, dziesięć dolarów, sto dolarów, a niekiedy po prostu stracisz taką samą bądź większą sumę. Wszystko zależy od ciebie i troszeczkę od losu i od tego, czy masz nieco szczęścia. Bo jeżeli luck u ciebie jest niski, to może lepiej po prostu hodluj tokeny, które mają większy market cap i uzbrój się w cierpliwość. Ale jeżeli chcesz szybko zarobić, to swap trading może być opcją dla ciebie, ale pamiętaj, że naprawdę nie jest to proste. Powinieneś przez dłuższy czas poobserwować, jak inni to robią i może małą kwotą zacząć się bawić w swap trading. Nie jest to proste, aczkolwiek wiem po sobie, potrafi być lukratywne i potrafi też być bardzo, ale to bardzo nieprzewidywalne.
Dobra, na dzisiaj to koniec. Mam nadzieję, że ta wiedza Ci się przyda. Miłego tradowania, swap tradowania. Oby Ci się powiodło, obyś zyskał naprawdę dużo pieniędzy. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się. Cześć!